Cześć, moi drodzy, jest Kuba, wraca na nowy dzień i ja tak stałem na to. Okej, zaczynamy. Ready. Play. O, <laughs> to ja boję się. Jak gdy master baby. Nie mogę słychać. Halo? Taki głupi gry. Nie mogę coś poszukać. Co to jest? Ach. Ja trafię grać ty bot mod. Nie, ja nie gram bot mod, bo to friki nie mnie od. O, widzi pan. <laughs> Co to jest? O. Co się dzieje? Tak. Kurczę. Nie będę, nigdy poszukam takiej fajnej gry. Nigdy poszukam takiej fajnej gry. Nie ma coś innego. Ani. Nigdy poszukam taki fajny.
14 czerwca. Pff, nie interesowanie na to. Jak ja mogę to zrobić? Czekaj. Wszystko takie rzeczy nie jest na zawsze do grania na komputerze. Co się tak stało na mój mózg? Co się... O mój Boże, ty, to już nie na za bardzo na Friday Night Funkin'. Nie! Ty, Google, a ty jesteś gapa? Jak Google, ja tak trafię ciebie zabić, jak to nie jest, bo już nie mogę dosyć. Już ja mogę dosyć na to. Czy ja mogę już iść? Ja idę. Już ja idę stąd. Już ja będę, już ja idę stąd na takim filmie. Bo to jest za bardzo na Google wina. Kurczę, to wszystko Google wina. Wszystko nie będzie mnie puścił. Nigdy ja będę szukał takiej gry. Google, to wszystko twoja wina. No już. Gra video, proszę. No. Roblox było na 2006, a na Among Us było na 2018. A ty mnie żartujesz? Tak nie było jak 4 lata temu na mnie, bo ja byłem na 2014 i tak na 0 lat ja byłem dzieciak na 2014. Bo nie lubię to. To wszystko wina na Friday Night Funkin' i na Google.
O nie. To wszystko wina na Google. Nie. Ja idę stąd.